Życie Mamy Małgorzaty, Mamy księdza Bosko, Teresio Bosko, rozdział szesnasty. Dzięki wujowi kończy się wygnanie. W listopadzie tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego roku nie doszło jeszcze do podziału ojcowizny z Antonim. W gminie wytłumaczono Małgorzacie, że bracia Józef i Jan, z którymi Antoni powinien podzielić się spuścizną po ojcu, byli małoletni. I jeżeli Antoni nie wysuwał sam propozycji podziału, nie można go było przeprowadzić. A Antoni nie miał najmniejszego zamiaru ani ochoty, by wystąpić z takim żądaniem. Utraciłby pozycję głowy rodziny w najmniej korzystnym dla siebie momencie. Wkrótce bowiem miał się ożenić. Michał, młodszy brat Małgorzaty i wuj Janka, udał się do gospodarstwa rodziny Molia, by porozmawiać. Chciał przekonać się, czy Jan jest skłonny przedłużyć swój pobyt w tym miejscu. Spotkał go, gdy wypędzał krowy z obory. A więc, Janku, jesteś rzeczywiście zadowolony z pobytu tutaj? Nie. Traktują mnie tu dobrze, ale ja chcę się uczyć. Lata mijają, skończyłem już czternaście lat i ciągle jestem na tym samym etapie. A więc doprowadź zwierzęta do obory i powróć do Bekci. Ja porozmawiam z twoim gospodarzem. Muszę potem pojechać na targi do Chieri, ale wieczorem przyjdę i wszystko omówimy. Michał działał impulsywnie, z energią swych trzydziestu dziewięciu lat i pod wpływem oburzenia spowodowanego widokiem upokorzonego siostrzeńca oraz siostry zmartwionej postępowaniem gwałtownika będącego w rodzinie, w końcu kimś półkrwi. Jeżeli trzeba będzie szukać zaczepki z dwudziestojednoletnim Antonim, zrobi to. Pracował za darmo przez dwa lata, by spłacić posag Małgorzaty Franciszkowi Bosko. Pracował ciężko, by doprowadzić do użytku domek pozostawiony przez Franciszka i pomagał Małgorzacie wdowie ilekroć tylko mógł. A teraz jeden z synów tego Franciszka czuł się panem domu jego siostry. Jan przygotował swój węzełek, pożegnał panią Dorotę, pana Stefana, dziadka Józefa i Teresę, Annę i małego Jerzego. Zaprzyjaźnił się, zostaną przyjaciółmi na całe życie. Ruszył drogą do Bekci, a gdy zbliżał się, mama Małgorzata zobaczyła go i wyszła mu szybko naprzeciw.
W domu jest Antoni, nie pokazuj się, dopóki nie przyjdzie wuj Michał. Jeżeli Antoni zobaczy ciebie, będzie podejrzewał jakiś spisek i Bóg wie, co mogłoby się wydarzyć. Mama Małgorzata była zaniepokojona, gdyż nagle pojawienie się Jana mogło wywołać u Antoniego podejrzenie o chęć zmuszenia go do podziału ojcowizny. Wuj zjawił się późno wieczorem. Wziął za rękę zziębniętego Janka i wszedł z nim do domu. Zapanowało napięcie, dyskusje, ale do wojny nie doszło. Antoni otrzymał zapewnienie, że ojcowizna nie zostanie podzielona, dopóki on nie ożeni się, oraz że utrzymanie i studia Jana, który powrócił do rodziny, nie będą go obciążały. Antoni zgodził się z trudem, ale zrobił to. Wuj Michał dostarczał wino do seminarium w Chieri i miał wielu przyjaciół pomiędzy okolicznymi proboszczami i wikariuszami. Zapewnił Małgorzatę, że znajdzie kogoś, kto podejmie się uczyć Janka. Podczas gdy kontaktował się z proboszczem w Castelnuovo, rozwiązanie nadeszło z całkiem innej strony. W listopadzie odbywały się misje, to jest nadzwyczajny czas nauki. We wsi położonej niedaleko od Bekci. Wielu ludzi chodziło na nie, by posłuchać znanych kaznodziejów. Poszedł tam również Jan. Wieczorem wracał do domu z innymi ludźmi, między innymi z Bekci. Był wśród nich również siedemdziesięcioletni ksiądz, który od kilku miesięcy pracował jako kapelan w Morialdo. Szedł zgarbiony, towarzysząc w misjach swym podopiecznym. Nazywał się Jan Melchior Calosso. Skończył teologię i był wieloletnim proboszczem w Bruino. Zobaczył niskiego chłopczyka o kędziawych włosach, którego dotąd nie znał. Jan bowiem dopiero co wrócił z gospodarstwa rodziny Molia. Zbliżył się do niego z dobrocią. Strona, którą teraz przeczytam, została napisana przez Dominika Rufino, młodziutkiego salezjanina. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku, ksiądz Bosko miał wtedy czterdzieści osiem lat, a Rufino dwadzieścia trzy, zobowiązał się razem z innymi salezjanami do zanotowania wszystkiego, co mówił ksiądz Bosko. Jest to kronika pisana z uszczerbkiem dla snu, językiem ubogim, ale świeżym i bezpośrednim. Rufino przede wszystkim podkreśla: te wiadomości zebraliśmy z ust samego księdza Bosko, opowiadał je nam w czasie przerw. I można od razu zrozumieć, że ksiądz Bosko nie dyktował tego dla historii, ale opowiadał swym chłopcom, jako że były misje, udałem się na nie.
Powracając z kościoła spotkałem księdza Calosso, kapelana z Morialdo. On, widząc we mnie chłopca małego, ale z tupetem, z głową odkrytą, nastroszonymi włosami dziecka, co to nie ominie żadnego rowu, przywołał mnie do siebie i rzekł: Chłopcze, z jakiej wsi pochodzisz? Jestem z Bekci. Skąd idziesz? Z kazań. O, z kazań. I zrozumiałeś z nich wiele? Pewnie, zrozumiałem wszystko. Jeśli potrafisz powiedzieć z jednego trzy słowa, dam ci trzy soldy. Z którego mam powiedzieć? Z pierwszego czy z drugiego? Powiedz mi z drugiego. Wszystko czy tylko część? Jedynie trzy słowa. Jeśli ksiądz chce jakąś część, zaraz powtórzę. Oto na mnie zrobiło wrażenie spotkanie duszy z ciałem, gdy łączą się i idą na sąd. Odraza, jaką odczuje dusza, łącząc się z tym ciałem, tak odrażającym i brzydkim. Tak kontynuowałem relację przez dziesięć minut. Ksiądz Calosso patrzył na mnie i wszyscy ludzie, którzy byli wokół mnie. Potem powiedział: Odwiedź mnie w moim domu, mam ci coś do powiedzenia. I zostawił mnie. Gdy przyszedłem do kapelana, zapytał: Teraz muszę zapisać kazania. Czy czułbyś się na siłach, by podyktować mi jakieś? Och tak, ale ja nie znam słów włoskich. Nie szkodzi. I podyktowałem mu jedno w całości. Ksiądz dziwił się mojej pamięci, aż w końcu rzekł: Poproś mamę, by przyszła do mnie na chwilę rozmowy. A mojej mamie, gdy go odwiedziła, powiedział: Czy wiecie, że wasz syn jest geniuszem pamięci? Trzeba go wysłać na naukę. Tak, chciałabym, ale uczył się i jego brat absolutnie nie godzi się na to. Nie szkodzi. Przyślijcie go do mnie, ja będę go uczył. Następnego dnia zacząłem chodzić do niego, choć mój przyrodni brat wściekał się. Chciał, żebym pracował. Ksiądz Calosso dał mi Donata. To gramatyka łacińska. Początkowo miałem pewne trudności w nauczaniu się pierwszej deklinacji i pierwszego czasownika. Potem już nie było problemów z czytaniem i nauką. Po dwudziestu ośmiu dniach umiałem Donata bardzo dobrze. Mój nauczyciel powiedział: hm, jeśli pracujesz tak szybko, ucz się wszystkiego, co jest do nauczenia się. Tymczasem w domu ciągle były awantury. Ksiądz Calosso poradził mi: jeśli tak jest, weź kilka koszul i przyjdź tutaj. Bądź pewien, że ciebie nie opuszczę. Mojej matce było przykro, że muszę opuścić dom, ale nie miałem innego wyjścia.
Dzień dwudziestego pierwszego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku, rok po rozpoczęciu nauki, był dla Janka dniem bardzo smutnym. Ksiądz Calosso zmarł po dwóch dniach agonii na apopleksję. Mama Małgorzata starała się pocieszyć syna, ale widziała, że utrata tego nauczyciela i przyjaciela jest dla niego ogromną stratą. Przed śmiercią kapelan zapewnił swego ucznia: dopóki żyć będę, nie pozwolę, by ci czegoś brakowało. Jeśli umrę, w inny sposób ciebie zaopatrzę. Dał mu do zrozumienia, że sześć tysięcy lirów, które przechowywał w sekretarzyku, są dla niego na studia. Była to suma znaczna, jeśli zauważyć, że w tym czasie para wołów kosztowała dwieście lirów, a chłop pracujący u pana otrzymywał jednego lira za dniówkę. Jednak gdy pojawili się spadkobiercy i zaczęło się mówić o spadku, Jan absolutnie nie, nie chciał, by powstała z tego jakaś kłótnia. Pisze w swych wspomnieniach: przybyli spadkobiercy i oddałem im klucz i wszystko. Sześć słów napisanych trzy linijki powyżej tego zdania określa całą jego rozpacz. Z nim umierała cała moja nadzieja. Mama Małgorzata była blisko niego. Sam ksiądz Bosko wspomina: bojąc się o moje zdrowie, posłała mnie na pewien czas do dziadka, do Capriglio.